To dobrze, że to jest podwyższane do 2% PKB, bo dzisiaj polska armia potrzebuje przede wszystkim poprawy wyposażenia, potrzebuje nowej infrastruktury obronnej, bojowej, bo my powinniśmy mieć bardzo dobrze wyposażoną armię obronną. Mówię to głośno tutaj w Łasku, gdzie dzisiaj stacjonują samoloty F-16, gdzie są także żołnierze amerykańscy.
Nie mamy żadnego nagłośnienia.
Chciałbym jako prezydent Rzeczypospolitej, żeby tych żołnierzy amerykańskich, żołnierzy NATO, ale przede wszystkim żołnierzy Armii Stanów Zjednoczonych było w Polsce więcej, bo to jest także w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego gwarancja naszego bezpieczeństwa i uważam, że Polska powinna się ubiegać o dodatkowe bazy Sojuszu Północnoatlantyckiego, przede wszystkim Armii Stanów Zjednoczonych tutaj w Polsce. To dzisiaj byłaby bardzo dobra gwarancja naszego bezpieczeństwa. Mówię, no tutaj w Łasku dzisiaj, no niestety nieliczni żołnierze amerykańscy są. Jednostka wojskowa, samoloty F-16, druga w Polsce po Krzesinach baza. My powinniśmy w tym zakresie nasz potencjał obronny wzmacniać. To jest wielkie dzisiaj zadanie. Dobrze, że następuje podwyższenie do 2% PKB wydatków na obronę. Powinny też wzrosnąć wydatki na naukę, na innowacyjność. Powinny się te pieniądze znaleźć w budżecie, bo to jest niezwykle ważne. Ostatnio naukowcy, humaniści w Warszawie mieli spotkanie, protestowali przeciwko niszczeniu polskiej nauki, przeciwko niszczeniu polskiej humanistyki, mówiąc, że granty, które są przyznawane dzisiaj w ramach programów ministerialnych po reformach pani Kudryckiej, łatwiej uzyskać na badanie języków w Papui Nowej Gwinei, języków Swahili niż polskiej historii. To też jest swoisty paradoks, likwidują się szkoły wyższe w mniejszych miejscowościach, spada w związku z tym poziom edukacji, dotarcie młodych ludzi do wykształcenia jest utrudnione, przez to to nie jest korzystna dla Polski sytuacja.
Jeszcze kilka słów o samym stylu kampanii. Inni kandydaci boją się konfrontacji. Nie chcą debaty. Dlaczego?
Proszę zapytać innych kandydatów. Ja jestem na debatę otwarty, apeluję od dłuższego czasu już do pana prezydenta Komorowskiego, do kandydata Platformy Obywatelskiej, aby taka debata się odbyła. Uważam, że ona jest dla Polaków ważna. Proszę państwa, czy chcielibyście państwo debaty mojej z panem prezydentem Komorowskim?
Boją się konfrontacji.
No, proszę zapytać kandydata, pana Komorowskiego, kandydata Platformy Obywatelskiej, obecnie urzędującego prezydenta. Jeżeli jest sens debatować, to ta debata powinna się odbyć z urzędującym prezydentem, bo to jest także ocena prezydentury, stylu prezydentury, a w końcu jakby nie było, ostatnie 5 lat To prezydentura Bronisława Komorowskiego, to jego działanie i niedziałanie w ważnych sprawach społecznych i to Polacy powinni oceniać i to powinno być także przedmiotem debaty i wizja prezydentury na przyszłość.
Ostatnie pytanie. Już ostatnie. Pan Bronisław Komorowski stwierdził, że kandydaci prowadzą kampanię mając ADHD, on spokojnie.
Wie pani, dużo ludzi, dzieci, ludzi młodych jest dotkniętych tą chorobą, bo to jest schorzenie. Szkoda, że pan prezydent w ten sposób sobie próbuje dworować ze swoich kontrkandydatów. No cóż mogę komentować,
Mówi też, że obraża na przykład pan swoją kandydaturą państwo polskie, bo nie ma takiego doświadczenia.
że ja obrażam państwo polskie swoją kandydaturą. No to jest bardzo ciekawe, jak w każdym razie, jak w takim razie pan prezydent Komorowski, kiedy kandydował po raz pierwszy w poprzednich wyborach, jakież to miał prezydenckie doświadczenie.
Może jest za dobry dla prezydenta.
To ja pracowałem 2,5 roku z poprzednim prezydentem, z profesorem Lechem Kaczyńskim.
Tak. Jakie kompetencje?
Byłem ministrem w jego kancelarii, jednym z jego najbliższych współpracowników i obserwowałem z bliska, jak powinna wyglądać realizacja prezydentury w Polsce, co to znaczy prezydent aktywny, wyczulony na sprawy społeczne. Myślę, że tak właśnie prezydentura wynikająca z mandatu uzyskanego od polskiego społeczeństwa, bo przecież to naród wybiera prezydenta Rzeczypospolitej, to jedyny taki mandat w Polsce, tak właśnie z wyczuleniem na sprawy społeczne, aktywnie, z energią powinna być prezydentura realizowana.
Co będą chcieli, to chyba odpowiemy.
Dziękuję panu serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Czy to w TVN-ie będzie właśnie tak?
Proszę Państwa, jest mi niezwykle miło się z Państwem spotkać tutaj w Łasku.
Ciekawe, ile będzie, proszę pani. Brawo! Duda! Andrzej Duda! Nasz prezydent! Andrzej Duda! Nasz prezydent! Andrzej Duda! Nasz prezydent!
Dziękuję także za wsparcie w tej spontanicznej odpowiedzi co do debaty. Myślę, że Polacy rzeczywiście tej debaty kandydatów oczekują, bo to także jest kwestia oceny 5 lat prezydentury pana Bronisława Komorowskiego. No tej oceny powinni Polacy dokonać przy urnach, ale wcześniej kontrkandydaci mają prawo dyskutować z prezydentem o tym, jak powinna prezydentura w Polsce wyglądać i jakie są zadania prezydenta w naszym kraju.
A musi pilnować.
Nie wiem, czy Państwo się ze mną zgadzacie, mam nadzieję, że tak.
Tak!
Proszę Państwa,
Żerandola pilnuj!
chcę krótko powiedzieć. Tak jak mówiłem przed chwilą tutaj do pani redaktor, do telewizji TVN24, w Polsce powinno być więcej baz, w których stacjonują nowoczesne samoloty. W Polsce powinno być więcej baz wyposażonych w nowoczesny sprzęt wojskowy. Powinny być także jednostki amerykańskie w naszym kraju, bo dzisiaj to właśnie te jednostki, ich infrastruktura mogłyby być doskonałym gwarantem naszego bezpieczeństwa. To jest niezwykle ważne. Szkoda, że nie ma w Polsce amerykańskiej tarczy antyrakietowej. Te plany zostały zniszczone przez rząd Donalda Tuska, zostały zniszczone w okresie tych ostatnich 8 lat.
Źle się stało. Natomiast dzisiaj największym zadaniem, poza kwestią zapewnienia Polsce i Polakom bezpieczeństwa, co jest niezwykle istotne, bo my musimy budować potencjał obronny Polski, także we współpracy z naszymi partnerami w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale wielkim zadaniem dzisiaj jest odbudowa polskiej gospodarki, odbudowa polskiego przemysłu. My potrzebujemy miejsc pracy, potrzebujemy w Polsce godnych wynagrodzeń,
A nie supermarketów. Marketów od cholery po
potrzebujemy w Polsce sprzyjających warunków, nie tylko dla młodych ludzi i sprawiedliwości, tak jak pani mówi.
Sprawiedliwości. Sprawiedliwości.
To także jest zadanie prezydenta, bo to nie kto inny, tylko prezydent Rzeczypospolitej Polskiej powołuje sędziów, proszę państwa.
Tak.
I ma prawo w każdym przypadku podjąć decyzję, czy ktoś jest godny zostać sędzią, awansować na wyższy poziom sędziowski do sądu wyższej instancji, czy też nie. I
Kopalnia stała 3 tygodnie, żeby jedną osobę zwolnić.
to jest wielkie także zadanie prezydenta. To nie jest tak, że prezydent musi podpisać każdą propozycję nominacji, którą otrzymuje.
Jedną osobę zwolnić. Gdzie prezydent był?
To prezydent decyduje i on sam powinien rozważyć za każdym razem, czy zgadza się na nominację, czy nie.
Gdzie prezydent był?
Natomiast wielkim zadaniem dzisiaj, tak jak powiedziałem na początku, jest wsparcie odbudowy polskiej gospodarki i tutaj prezydent ma też wielkie zadanie do wykonania, bo my musimy w Polsce zatrzymać młodych ludzi i my musimy poprawić warunki życia dla tych, którzy tutaj jeszcze są w Polsce i chcą tutaj pracować. To jest wielkie zadanie. To jest
Tak jest.
plan, który powinien być w tej chwili planem narodowym, najważniejszym zadaniem dla przyszłej władzy. Proszę Państwa, tą władzę, która dzisiaj jest, powinno polskie społeczeństwo odsunąć, bo ci ludzie rządzą, rząd PO-PSL od 8 lat i prezydent 5 lat.
I to jak najszybciej.
I jakie są skutki tych rządów?
U nas widać, jak te.
Każdy to widzi, zwłaszcza w mniejszych miastach powiatowych, to widać bardzo wyraźnie, gdzie mówi się o zwijaniu Polski, gdzie znikają połączenia komunikacyjne, urzędy pocztowe, znikają miejsca pracy.
Wąsy zgolił.
Szkoły, młodzi ludzie wyjeżdżają, mówiąc, że nie widzą dla siebie żadnej perspektywy.
U nas w Łasku dwie szkoły są do likwidacji.
To jest wielkie zadanie, to jest odczuwalne zwłaszcza tutaj w pobliżu Łodzi, w tym województwie, gdzie był tak rozwinięty dawniej przemysł tekstylny, włókienniczy i gdzie tak wiele tysięcy miejsc pracy zniknęło w przeciągu ostatnich 25 lat i znika cały czas, bo wiem, że ten proces niestety postępuje.
Włókienniczy.
Proszę Państwa, wielkie zadanie i tutaj prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, wbrew temu, co Państwo słyszycie, ma też wielkie możliwości działania, bo to nie jest prawda, że prezydent musi siedzieć pod żyrandolem i nic nie może. Prezydent ma inicjatywę ustawodawczą, prezydent ma doradców, prezydent może powołać obok swojego urzędu Narodową Radę Rozwoju, co ja zrobię, jeżeli zostanę wybrany, gdzie będą eksperci, specjaliści, gdzie będzie opracowywana strategia rozwoju Polski. Niezwykle ważne zadanie, bo dzisiaj nie ma tak naprawdę żadnej strategii rozwoju naszego kraju. Przecież widzimy, co się dzieje. Każdy z nas obserwuje swoje środowisko, każdy z nas obserwuje Polskę i widzimy, jak sytuacja wygląda. Przecież 80% zeszłorocznych maturzystów powiedziało, że nie dostrzega w Polsce dla siebie żadnej perspektywy i że nosi się z zamiarem wyjazdu za granicę.
Tak jest, wyjeżdżają.
To oznacza likwidację w perspektywie polskiego państwa, bo jeżeli tutaj nie będzie młodych ludzi, nie będzie następnego pokolenia, które tutaj będzie mogło żyć, pracować, rozwijać się, tworzyć rodziny, mieć dzieci. I to jest dzisiaj wielkie zadanie, powtarzam, także dla prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, w ramach inicjatywy ustawodawczej, w ramach współpracy także z rządem.
Zarobki, wszystko, no to co pan się dziwi?
Ja chcę, proszę Państwa, zadeklarować, jestem gotów podejmować współpracę z każdym rządem, który będzie tworzył nowe miejsca pracy. Nie będzie o tym gadał i będzie obiecywał z wyborów na wybory, tak jak to mamy przez ostatnie 8 lat, tylko będzie rzeczywiście realizował plan tworzenia nowych miejsc pracy. Nie likwidował polskie stocznie, przemysł strategiczny i tysiące miejsc pracy i w przemyśle stoczniowym, i przemyśle okołostoczniowym. Nie likwidował polskie kopalnie, czyli polskie wydobycie najcenniejszego surowca, jaki mamy i dającego nam suwerenność energetyczną, czyli węgla, tylko unowocześniał polski przemysł, tylko stwarzał warunki do rozwoju, który będzie dbał o bezpieczeństwo, także w sektorze energetycznym. Jak to się stało, że przez 8 lat nie dokończono budowy gazoportu w Świnoujściu? Jak to się stało, że przez 8 lat nie doprowadzono do tego, żeby w Polsce mógł być wydobywany gaz łupkowy? Wszystkie te sprawy zostały zawalone. W czyim interesie to było zrobione? To było zrobione w interesie polskiej racji stanu?
Platforma i PSL.
Co powiedział w tej sprawie prezydent?
No. No.
Czy bronił tych, których poszkodowano? Czy bronił Polaków, kiedy podwyższano im wiek emerytalny? Nie. Podpisał się pod tą ustawą i pozwolił, żeby weszła ona w życie.
Tak.
Bo gdyby nie jego podpis, nie weszłaby w życie. To jego podpis spowodował, że mogła wejść w życie.
Tak.
Jak kukła.
To jego podpis spowodował, że weszły w życie podwyższenia podatków, przede wszystkim podatku VAT, który wszyscy Państwo płacicie. Nie spotkał się ani z tymi, którzy chcieli referendum w sprawie podwyższenia wieku emerytalnego, ani z rodzicami sześciolatków, ani z rodzicami niepełnosprawnych dzieci, którzy protestowali w Sejmie przeciwko odebraniu im zasiłku pielęgnacyjnego. Nie miał czasu dla nich, a przecież został wybrany przez naród. Czy tak powinno wyglądać realizowanie mandatu prezydenta Rzeczypospolitej? Ale przyjmujemy w ramach demokracji, został wybrany przez naród, proszę Państwa. Najwyższy czas na zmianę i ja takie zmiany deklaruję. Ja się nie będę bał społeczeństwa. Tak jak nie boję się stanąć tutaj na rynku w Łasku razem z państwem. I nie boję się nawet trudnych pytań. Będę się starał na nie odpowiedzieć. Takie jest zadanie.
Brawo! Takiego chcemy!